To mężczyzna chce, to mężczyzna chce. A czy nie ma związków, że jest na przykład odwrotnie, że kobieta ma większe potrzeby?
Oczywiście.
Ja myślę, że są.
Oczywiście i znowu przekonanie w drugą stronę, że nie powinnam, że to jest jakieś zawstydzające, że ja mam ochotę, że muszę jakoś inicjować ten seks. Warto sobie, myślę, usiąść i zapisać swoje przekonania względem swojej seksualności i w ogóle seksu. Na przykład zawsze trzeba, nie powinno się, muszę jakoś. Na przykład, że seks to jest wtedy, kiedy wyglądam tak i tak. U kobiet jest to duże zwracanie uwagi też na swój wygląd, często ocenianie siebie bardzo krytycznie, jak mi się układa ciało, czy moja waga. No to są trudne momenty, bo wtedy znowuż jestem uwagą przy tym, czy dobrze mi się układa, a nie czy jest mi przyjemnie, czy to jest też dla mnie przyjemne.
Ta dynamika, myślę, że teraz w naszym społeczeństwie się bardzo, bardzo zmienia. Kobiety też jakby wychodzą właśnie może trochę też z tej roli, że właśnie coś nie wypada i szukają, choćby właśnie to, jak teraz te strony z gadżetami takimi erotycznymi są bardzo popularne. No to też o czymś mówi. Ta dynamika między kobietami a mężczyznami się bardzo zmienia, jak różnych rzeczy oczekujemy. Może tak być, że teraz ta szala się właśnie będzie przekręcać trochę na drugą stronę, czyli że kobiety chcą się spełniać właśnie nawet też seksualnie, no a u mężczyzn to ego, nie? Też odgrywa dużą rolę.
Też u mężczyzn coraz więcej problemów z testosteronem, z libido.